Witamy Państwa i dziękujemy za udział w dzisiejszym dziennym raporcie rynkowym.
Wall Street wróciła do życia, odbijając się od skraju bessy, gdy nadzieje na stymulację rządową uspokoiły inwestorów. Po kilku sesjach, w których funt brytyjski zapewniał względną stabilność inwestorom, dolar amerykański powrócił do życia. Facebook umożliwi ludziom śledzenie sponsorowanych treści politycznych na Facebooku i Instagramie przed wyborami prezydenckimi w USA. Bitcoin odbił się do góry na ostatniej sesji, zyskując 2%. Stochastyczny RSI przeszedł w obszar pozytywny. Cena złota spadła o 1,6% na ostatniej sesji. Ostateczny oscylator przeszedł na obszar negatywny. Cena ropy naftowej wzrosła o 15% na ostatniej sesji. Ostateczny oscylator przeszedł na obszar neutralny. Para euro-dolar spadła o 1,5% na ostatniej sesji. ATR przeszedł do strefy o niskiej zmienności. Stałe rejestracje bezrobotnych, dolar amerykański o 14:30 GMT. Wskaźnik cen produkcji, jen japoński o 1:50 GMT. Produkcja przemysłowa, euro o 12:00 GMT. Pierwsze rejestracje bezrobotnych, dolar amerykański o 14:30 GMT. Wskaźnik cen produkcji, dolar amerykański o 14:30 GMT. Decyzja EBC w sprawie stóp procentowych, euro o 14:45 GMT.
Dziękujemy za udział w czwartkowym przeglądzie perspektyw rynkowych. Mamy nadzieję, że powrócicie Państwo jutro rano po najświeższe wydarzenia rynkowe. Ale póki co pamiętajcie, by zalogować się na naszej stronie internetowej oferującej rozwiązania wszystkich Waszych potrzeb handlowych. Osobisty opiekun klienta chętnie odpowie na wszystkie Wasze pytania.